Witamy Państwa na kolejnym pokazie ciągnika John Deere 8RX 410. Jest z nami pan Andrzej Giemza, przedstawiciel Hempest Maszyny Rolnicze. Wczoraj województwo śląskie, dzisiaj województwo opolskie. Jakie są pierwsze wrażenia pana klientów, jeśli chodzi o tą maszynę?
Spostrzeżenia są i wrażenia bardzo pozytywne. Ciągnik zaskakuje po pierwsze bardzo dobrą zwrotnością. Pierwsi nasi klienci na Śląsku byli bardzo sceptycznie nastawieni, jeśli chodzi o komfort jazdy ciągnika gąsienicowego i bali się o jego zwrotność i pierwszy sygnał, że ciągnik przeszedł ich oczekiwania. Ciągnik też udowadnia, że cztery gąsienice jest to najlepsze rozwiązanie, najbardziej optymalne dla naszych klientów.
Tak, klienci też bardzo bali się prędkości maksymalnej, natomiast jeśli wyjechali na drogę i rozpędzili się do 40 km na godzinę, to nagle zobaczyli, że tego problemu nie ma. Panie Andrzeju, a jeśli chodzi o prace uprawowe, to czy ten ciągnik jest przeznaczony tylko i wyłącznie do ciężkich prac, czy był on też wykorzystywany gdzieś indziej?
Zgadza się, wrócę do prędkości. Wczoraj jak klientowi meldowałem o prędkości maksymalnej 40 km na godzinę, klient nie wierzył. Myślał, że się pomyliłem. Natomiast co do prac, ten ciągnik może być absolutnie maszyną uniwersalną. Przy pierwszym pokazie ciągnik pracował przy siewie, bardzo precyzyjnym siewie warzyw, konkretnie marchwi. Tutaj jak widzimy, ciągnik pracuje przy pracach uprawowych. Także uważamy, że w tej kompletacji jest to maszyna kompletnie uniwersalna, która może w pełni zastąpić ciągniki kołowe. Mamy tutaj i siłę uciągu, mamy świetną zwrotność, mamy bardzo dobre właściwości trakcyjne. Rozmawiałem tutaj z operatorem, który dzisiaj ten ciągnik testuje. Jest bardzo zadowolony z komfortu pracy i w trakcie poruszania się po drodze, i w trakcie prac uprawowych. Także uważamy, że jest to maszyna przyszłości.
Wartym też zaznaczenia jest to, że porównywaliśmy tutaj też ciągnik czterogąsienicowy z ciągnikami dwugąsienicowymi i ten komfort, jak i prowadzenie automatyczne zdecydowanie lepiej się sprawdza na tych czterech gąsienicach. Więc myślę, że bardzo ważne, żeby zaznaczyć, że nie tylko siła uciągu, ale też przede wszystkim zmniejszenie ugniatania gleby.
Dodam, że nie tylko ugniatanie gleby, ale właśnie tutaj też na tym polu porównujemy pracę ciągnika na dwóch gąsienicach z naszą technologią czterech gąsienic. Poza tym, co tutaj zostało powiedziane, dodam, że szczególnie jest to widoczne na uwrociach. Ten ciągnik nie niszczy, nie pozostawia kolejn, natomiast ciągniki na dwóch gąsienicach, no niestety na uwrociach robią bardzo duże spustoszenie. No i tutaj mamy bardzo dobre warunki, natomiast przy cięższych warunkach, przy większej wilgotności, ciągnik na czterech gąsienicach, nasz bohater 8RX świetnie się spisuje.
Bardzo dziękuję za pierwsze spostrzeżenia. My wracamy do pracy i będziemy kontynuować naszą serię pokazów po całej Polsce.